Halo, halo, z tej strony Cezariush, a to kolejny odcinek. Zagrajmy w Warcraft3 Reforged na customowej mapie Lordaeron The Foremath. Gramy w skrócie jako Stromgarde, co widać na załączonym obrazku. No i spróbujemy odepchnąć Legion z powrotem i jego siły z powrotem do Outlandu. 2, 2, powindujmy to od razu tu dzida. 3, 3, 3. 4, 4. Zróbmy te upgrade'y. Dajmy tu was tu. Dajmy was tu. Wy idźcie od razu tu. Taczki od razu ściągnijmy. Tu. A jeszcze spoko, że księga doświadczenia wpadła na starcie. Idziemy dalej. Dawaj, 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 to od razu. Może skorzystajmy tu z tego chłopa. Zawsze tu stawiam Lumber Mill ze względu na to, że jest to jakby mam pod ręką wymianę surowca, nie? W skrócie. I jest to dla mnie dość kluczowe. Dobra. No i dwa levele wbiliśmy. Nie ma tragedii. 3, 4, czyli was pod piątkę, was pod jedynkę. Teraz ekonomia. Dlatego nie muszę się skupiać, żeby szukać gdzieś indziej Lumbermilla. Tylko mam wszystko, mam go od razu pod ręką, nie? Łapcie jeszcze tutaj. Bo przynajmniej spróbujcie. Rośnie mi tu, tak? Czy on to pozbierał? Nie. To lepiej dla mnie. Nie wiem, czy on ogarnia ten Dragon Maw, ale nie wygląda, jakby ogarniał, co lepiej dla mnie, bo grając na w miarę dobry DMC, no byłby problem. I jeszcze obronę muszę zrobić. Dobra, bo przyjmujmy to od razu, póki on tego nie widzi. Bo to jest wpyte expa. Łapmy tu tak. 3, 4. Zrzućmy wam tu od razu leczenie. No to jest kupę golda, nie? No więc no nie oszukujmy się, każdy gold, jako jeszcze Stromgarde jest... Każdy gold jest na wagę złota, nie? Tu, In Attraction. Jak kojarzę go, że on dobrze grał, więc... Miejmy nadzieję, <clears throat> że się nie zawiodę. 3, 4, 5 pod piątką.
Wazdam pod siódemką, pod siódemką. Jeden z lepszych, w sensie z moich bardziej... Jeden z lepszych demi-hero w LTF-ie jak dla mnie. Mimo że ma przyzwanie i tak dalej, jakoś taki bardzo użyteczny jest. Potrzebuję tu jeszcze chłopów ściągnąć. Zobaczmy, gdzie on jest. Dobra, zresztą na razie może stanę sobie tutaj. Tu jeszcze potrzebuję ściągnąć kilku chłopa, bo tu zaraz mi wyparują ci chłopi. Widzę, że Legion tu sobie na spokojnie poli, wiem, że ogarniał. Dobra, na razie zostawimy to jak jest, jak jest. Zastanawiam się nad tym upgrade'em, bo to jest generalnie spoko, no bo zwiększa health'a, zwiększa atak, no i daje expa. I to jest najlepiej zostawić na później, ale generalnie no... Czyli tu byłby ten Dragon Mouse, tak? Z tego co... Aha. Legion wyszedł, nieważne. Czyli pewnie zaraz będzie... Dobra. Pozbądźmy się tutaj tych statków. Dobra, nie ma co, nie ma co. Dajmy tutaj. Chodzi o to, że sobie tu ściągnę. Pod katapultę, nie? W sensie pod... Pod to, no. Pod bazę u siebie. Czemu ja nie mam zwindowanych tych? 3, 4, 5, 6. No nie mam. 7, dobra. Trudno, na razie musi być to tak. Jest jak jest. Dobra. Dobra, nie ma co, nie ma co, ale mogę się z nim tu pobawić trochę i go trochę poirytować. On tu się cofnie. Dobra. Wybijcie. Zawsze najpierw się wybija te statki. Te statki. Dobra, dajmy tu R-kę. Zrzućmy tu. I wybiliśmy mu sztaty. I teraz mamy przewagę na morzu. Na morzu, to brzmi dość. No i teraz jest nas wincy. Dobra.
Dzidatą. Poczekam na upgrade. Dobra, widzę, że tu już... Dobra. I ściągamy, tak? Przede wszystkim próbujemy się pozbyć katapult, które biją najwięcej. Dobra. Spróbujemy złapać Morgora. Nie złapiemy go i tak. Dobra. Trudno, chyba zrobię ten upgrade, no bo to jest jednak... Bardzo często chomikuję ten upgrade na później. Mimo że jakby i tak potem nie dożywam tego late game'a. W sensie no w 80% przypadków, więc zobaczymy, z czego to się rozwinie. 3, 3, 2, 3, to sobie tak zrobimy i tu sobie teraz rzucimy heala. I jeszcze najlepsze jest to, że nikt nie naprawił tego buga z... Nikt nie naprawił tego buga z armatami i one są dalej jakby postrzegane jako jednostka żywa. W skrócie. Dwarf, should we go for Blood's Rock? No i teraz dostanie taki, ale backstaba dostanie. Morgor. Pięknie. Pięknie. Tylko lipa, że trochę nam te nasze kanonki popaliły jednostki, ale to jest do przeżycia. Dobra. I tak tym sposobem mamy. Let's go. I tym sposobem. Dobra. Mamy już 7. level. Spamujemy teraz R-kę. Damy im tak. Dobra, ty musisz się cofnąć trochę tutaj. Musimy uważać, żeby za pleców, ale nie, chyba gość nie pomyśli, że może iść za plecami. Dla nas lepiej. Dobra, i teraz rzucamy tu naszego tego heala. Widzę, że coś one się zbugowały. Dobra. Jest git. Git good. Zróbmy upgrade. Jakiś podstawowy. Tu zaraz będziemy jakby jednostki też od razu sobie baraki postawimy.
Dobra. Widzę, że Silverhand do nas idzie. 3, 4, dobra. Mam tu staty. Nie no, nie no, tyle to nie, cofaj się, byku. Cofaj się. Tu. Ja tu mam E, chyba mogę rzucić. Dobra, widzę, że tepa się tutaj też ten. Dobra, wyczyścimy tu. Na szybkości te drogi. Wiem, że trochę głupie, ale to na szybko. I tak muszę tu jakby... O kurde. Dispel, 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 przede wszystkim dispel, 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 ale to mi dopada wszystko. Dobra, Dalaran się tepa. Ja wam daję tu. Potrzebujemy tu więcej dispela. I teraz rzucimy drugą linię. Może ty zacznij baraki stawiać. Bo niepotrzebnie, nie potrzebuję tylu. Nie potrzebuję tylu tych, no, kasterów, bo Dalaran już jest. O, no, czaszkę Guldana zajumałem. Dobra. O. Niestety chyba ja straciłem tych. Dobra. Tepnął się, jest ok. Pójdźmy od razu tu w dół. Chociaż nie, no tutaj muszę mu pomóc. Dobra. Tu. Dajmy tu WWW, żeby to jak najszybciej się tego pozbyć. Dobra. Dobra. Tutaj. No, Legion GG, czyli wyszli. Świetnie. No, szybka. Szybka giera. Ale może wrzucę, bo nie wiem, czy będę miał czas, żeby jeszcze raz zagrać. Bo muszę jeszcze dzisiaj coś do załatwienia. Dobra. Zobaczymy. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się.